Dzisiaj polityczna bomba. Każdy poseł na mównicy krytykował rząd Tuska. Czy zbliża się koniec? Zobacz sam.
Prawo i Sprawiedliwość.
Szanowna Pani Marszałek, z tego miejsca, z mównicy sejmowej zachęcam wszystkich moich rodaków do tego, żeby udali się teraz do banku, do bankomatu i wypłacili stamtąd wszystkie dokładnie pieniądze, żeby nie trzymać żadnych pieniędzy w banku w czasie, kiedy rządzi Adam Bodnar, kiedy rządzi koalicja bandy Tuska, która w każdej chwili może wam zablokować konto do zera, tak że nie jesteście nawet w stanie zapłacić za śniadanie, tak jak ja dzisiaj. Drodzy Państwo, po tym jak zostałem wypuszczony z nieza... Proszę o ciszę. Jak sąd uznał, że niezasadnie przebywałem w areszcie, wówczas wtedy też zablokowano mi konto. Teraz kolejny raz nowe konto również mi zablokowano, chociaż w sprawie nie ma żadnych nowych dowodów, chociaż od momentu aresztowania ani razu, łącznie z aresztowaniem, nie zostałem przesłuchany. No i pytanie do pana Bodnara. Czy to są polityczne represje za to, że sprawdzaliśmy, czy ludzie nie głosują dwa razy, czy to są polityczne represje za to, że w sieci w czasie kampanii wyborczej zrobiłem większy zasięg niż wszyscy praktycznie wasi posłowie razem wzięci e, i większość waszych mediów. E, czy to są właśnie represje za działalność po prostu polityczną, bo to jest po prostu zwykłe ludzkie draństwo, żeby odebrać wszelkie środki do życia z Sejmu, które wpływają, bo to jest pensja poselska, dieta poselska, człowiekowi, który i uniemożliwiając mu normalne funkcjonowanie w społeczeństwie. Dziękuję.
Prosiłbym Cię o zostawienie like oraz subskrypcji, ponieważ YouTube ucina mi zasięgi. Będę wdzięczny. A tymczasem zapraszam na dalszy seans.
Projektowano gazoport w Świnoujściu. Wówczas była koncepcja stworzenia instalacji do odbioru energii chłodu z tego skroplonego gazu, który mamy przywożony z Kataru czy też z Ameryki. Niestety zrezygnowano przy realizacji ostatecznie tego gazoportu z tej instalacji i w gruncie rzeczy ta energia chłodu, której wartość roczna to jest wartość energii produkowanej przez jedną elektrownię atomową, idzie w powietrze. Czyli nie wykorzystujemy tej energii, regazyfikując ten gaz ze stanu skroplonego w stan ponownie gazowy. Po tych debatach wczorajszych nad wiatrakami zwracam się z tą myślą, że trzeba koniecznie wrócić do takich instalacji, w pierwszym rzędzie w Gdańsku.
a później także w Świnoujściu. Dzisiaj już wcześniej ta motywacja nie była tak silna, bo gaz był dostępny i tani, gaz ziemny, to teraz powinniśmy do tego wrócić i mieć tę tanią bardzo energię od ręki. Miliard złotych kosztuje ta instalacja, dziesięć miliardów zarabia się od ręki. Tylko państwo nie są tym zainteresowani, bo już sprawę przedstawiałem na Komisji Energetyki, w związku z czym nie, nie, nie osiem lat. Ja mówię w tej chwili, ponieważ osiem lat żeście państwo realizowali te inwestycje w Świnoujściu i nie zrealizowaliście tej instalacji do odbioru energii chłodu. Dziękuję.
Dziękuję.
Dziękuję, pani marszałek. Wysoka Izbo. W minionych dniach zakończyliśmy jedne z najważniejszych wyborów prezydenckich w historii Rzeczpospolitej. Korzystając z tej mównicy, chciałbym z całego serca podziękować wszystkim, którzy przyczynili się do zwycięstwa Karola Nawrockiego, ludziom pełnym pasji, determinacji i wiary w Polskę sprawiedliwą, uczciwą i suwerenną. Nie byłoby tego sukcesu bez dziesiątek, a może i setek tysięcy wolontariuszy, którzy z potrzeby serca zaangażowali się w kampanię, rozwieszali plakaty i banery, udostępniali miejsca na materiały wyborcze, organizowali spotkania, a przede wszystkim rozmawiali z ludźmi, przekonywali ich i motywowali. Ta kampania była ruchem obywatelskim w najczystszej postaci. Dziękuję również wszystkim, którzy wsparli kampanię finansowo, czy to małą darowizną, czy większym wkładem. Każda złotówka była wyrazem zaufania i inwestycją w Polskę, której chcemy. To dzięki wam kampania mogła być niezależna. Szczególnie wyrazy uznania kieruję do członków komisji wyborczych, mężów zaufania i obserwatorów, którzy w duchu odpowiedzialności i troski o uczciwość wyborów czuwali nad ich przebiegiem w tysiącach lokali w całym kraju. Ogromne podziękowania należą się też sztabom we wszystkich szczeblach, od centralnego po lokalne komitety powiatowe. Chciałbym też podziękować wyborcom, tym, którzy nie dali się zmanipulować brudnej kampanii kontrkandydata prowadzonej przy wsparciu nielegalnego finansowania i medialnego zmasowanego ataku. Dziękuję, że nie ulegliście kłamstwom, dziękuję, że nie pozwoliliście odebrać sobie nadziei. Raz jeszcze wszystkim tym, którzy nie zawiedli, dziękuję. Zrobiliście to dla Polski, bo po pierwsze Polska, po pierwsze Polacy. Dziękuję wam bardzo.
Zapraszam pan poseł Ryszard Wilk, Klub Parlamentarny Konfederacja. Był pan, a jest pan poseł.
Szanowna Pani Marszałek, Panie i Panowie Posłowie, w związku, że mamy półtorej minuty, to będą dwa oświadczenia w zasadzie. Bardzo chciałem podziękować marszałkowi Szymonowi Hołowni, że wczoraj udzielił mi głosu podczas wniosków formalnych, gdzie zaalarmowałem o dramatycznej sytuacji rolników z Czerska. Mój głos był na tyle słyszalny, że zainteresowało się nim Ministerstwo Rolnictwa w osobie pana Stefana Krajewskiego, już byłego Michała Kołodziejczaka oraz dyrektora KOWR-u pana Henryka Smolarskiego. Bardzo im dziękuję za to, bo ich, ich starania
Smolarza. Smolarza.
Pana Henryka Smolarza.
Smolarza, przepraszam, Smolarza, bo ich działania zaowocowały tym, że pan Michał Wójciak oraz pan Paweł Poleski, dyrektorzy interwencji rynkowej z KOWR-u, błyskawicznie podjęli temat, zbadali go, ustawili ścieżki rozwiązania tego problemu, ale drugim, pewnie cichym bohaterem tej sprawy okaże się pan Ryszard Kierzek, do którego kieruję bardzo duże podziękowania. To jest prezes Kujawsko-Pomorskiej Izby Rolniczej za to, że zaoferował z marszu rolnikom pomoc prawną, zaopiekował się nimi i uwaga, wczoraj już zwrócił się na piśmie do Ministerstwa Sprawiedliwości o to, aby objął nadzorem toczące się postępowanie przeciwko firmie Agro Sadowski, która oszukała tych rolników. Ja podpisuję się pod tą prośbą dyrektora Izby Rolniczej z województwa kujawsko-pomorskiego. Przerwa. I druga część mojego oświadczenia to, szanowna pani marszałek, panie i panowie posłowie, chciałbym życzyć wszystkim tutaj obecnym oraz tym nieobecnym w Izbie tego, aby znaleźli podczas tych dzisiaj rozpoczynających się wakacji czas na to, aby spędzić je z waszymi pociechami, które cały rok mocno pracowały na te dwa miesiące zasłużonych wakacji. I ostatnie zdanie, pani marszałek. Chciałbym wyróżnić jednego z uczniów, którzy przez to dziesięć miesięcy ciężko pracowali na wyniki w swojej nauce. Ja wyniki tego ucznia już widziałem i chciałem mu serdecznie pogratulować, a chodzi o ucznia klasy czwartej z Grybowa, Remigiusza Wilka. Gratulacje. Dziękuję.
Szanowna Pani Marszałek, Wysoka Izbo! Korzystając z okazji, chciałbym podziękować wszystkim Polakom, którzy zagłosowali na Karola Nawrockiego w ostatnich wyborach prezydenckich. Wielkie słowa podziękowania ze strony mojej, ale również parlamentarzystów obecnych na tej sali. Chciałbym przede wszystkim wyróżnić i podziękować mieszkańcom Warszawy, naszym rodakom, którzy głosowali w Stanach Zjednoczonych, w Kanadzie i w innych miejscach na całym świecie na Karola Nawrockiego, ale również koszula najbliższa ciału i obiecałem to mieszkańcom Rembertowa, z którymi ostatnio rozmawiałem, że podziękuję im z tego miejsca ze szczególnym uwzględnieniem mieszkańców Warszawy, którzy głosowali w Rembertowie w obwodowej komisji wyborczej numer dziewięćset osiemdziesiąt trzy, w której to Karol Nawrocki pokonał Rafała Trzaskowskiego. I dlatego tutaj posłowie Platformy nie wierzą, że była taka komisja w Warszawie, ale mogę pana zapewnić i wszystkich państwa. Otóż ogromne słowa podziękowania za to państwa zaangażowanie, za wysoką frekwencję, a w samej Warszawie Karol Nawrocki uzyskał trzysta sześćdziesiąt dwa tysiące czterysta osiemdziesiąt dwa głosy, a Polacy poza granicami zagłosowali bardzo licznie też na Karola Nawrockiego, ponad dwieście dwadzieścia tysięcy głosów. Bardzo, bardzo serdecznie z całego serca państwu dziękuję.
Dziękuję, panie pośle.